Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale, z tej strony NikooO Mordeczki, kolejny odcinek z Case Dropa i kolejny test skrzyneczki. Event wielkanocny, wydaje się, że na to się skończył już, ale fajne skinki, trzydzieści skinów do wydania, możecie, tak, event w-, się już skończył, więc y, warto sprawdzić, może wygrałeś, jeśli oszczędzałeś sobie jajeczka. Oczywiście dzienny bonus to dwadzieścia cztery godziny, możecie sobie zgarnąć darmową skrzyneczkę, możecie tam zgarnąć e, pieniążki czy tam skiny. Jeszcze jajeczka są, ale no już się evencik skończył. A my zgarniamy pieniążki i zgarniamy ile tych pienięży, pienięży, tak. Pierwszy link w opisie, reflink, macie plus dwadzieścia pięć do doładowania i darmową skrzyneczkę z kodem NikooO przez trzy O, a skrzyneczka jest to Silver jeden i mordeczko. Otwierasz tak sobie tą Silver jeden skrzyneczkę i na pięć osób, sześć dwadzieścia pięć, dajmy na to. Na pięć osób e, wypada, no właściwie bardzo dobrze. Na pięć osób wypada dwadzieścia siedem złotych, no i w tym trzy osoby zarabiają z moim kodem NikooO. I patrz, macie dwadzieścia siedem złotych, czemu by nie? Pójdźmy sobie z tym na upgrader. I no i weźmy sobie, a, sobie tego uspa, bo wyleciał za piętnaście złotych razy dwa na prawo, na lewo, przepraszam, i mamy kałacha, nie, nie mamy kałacha, nie doleci, ale mamy jeszcze parę skinów i zróbmy sobie razy pięć, mamy maka. I patrzcie, siedzi, Mac dziesięć siedzi w Star Treku za pięćdziesiąt dwa złote. To czemu by nie zale-, po nawaje polecieć? Bam, na górę teraz. No i mamy nawaję. Z moim kodem, z kodem NikooO masz już kosę. Masz już kosę ze skrzynki za złoty dwadzieścia pięć. Tak to się robi. Tak to się widzowie robi. No. <laughs> Dobra, lecimy, nie będziemy przedłużać. Oczywiście mamy cztery kanta, as-, e, testujemy skrzynię Asimowa z tych nowych. Czy wydamy wszystkie? Tak, chyba wydajmy wszystkie pieniążki, zobaczymy, czy sprofitujemy. Mamy cztery dwieście, patrzymy, czy poleci ładny proficik. Na sam początek poleciało najlepiej, jak tylko było można. Szkieleton Knife Doppler. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ej, dzisiaj będzie chyba dzień, dzisiaj będzie chyba dzień. tysiąc złotych. Pięknie. Lecimy po kolejne. Dobra. Mam nadzieję, że to nie skończy się na jednej skrzyneczce, tak? Dobra, tutaj trochę słabiej. A K, e, e, ne, e, Rewo-, Neon Revolution dwieście złotych. No słabo. Dobra, lecimy. Mamy dwie stówy w plecy, no ale dobra, kosa nam tam nadgoniła troszkę. No ale musimy jeszcze coś trafić, żeby kolejny, kolejny nóż jest, jest kolejny nóż. Hutsman, e, Crimson Web za, sze-, za pięćset złotych, za sześćset. Elegancko, lecimy po kolejne kosy. Dawaj wszystkie, wszystkie. Lora jeszcze. Lorkę poproszę. Przeleciała lorka, szkoda, no dobra. Ale tutaj może być, że będziemy znowu w plecy, tak, sto pięćdziesiąt złotych. Coraz więcej w plecy, ale dobra, spokojnie, mamy dwie kosy. Coraz lepiej to wygląda. Jeszcze jedną kosę, lorkę poproszę. No nie ma. O, tutaj to już naprawdę słabo wyleciało.
osiemdziesiąt pięć złotych, ale kurde, jakim pierwszym kliknięciem dropiliśmy kurę szkieletona Dopplera, nice. Tutaj też nie ma, ale jest ten, Guardian, tak? Nie Guardian. K -k -k Kajman, Boże, Guardian, co ja mówię? Co ja mówię? Poproszę lorę, poproszę lorę, bo się balans kończy, panie. No to nie jest lora. To nie jest lore. F pięć, odświeżmy, może pomoże. Dawaj lorę. Mamy już dwie najlepsze kosy z tej skrzynki. Jeszcze lorkę poproszę, no. Aj, aj, aj. No słabo. Dobra, ale front misji w Star Treku siadł, więc jest git. Ej, zaraz balans się skończy, szybka akcja ogólnie. Dobra, mamy full injectora. Wydaje mi się, że będzie na... Właśnie chciałem powiedzieć zero, ale nawet na minus jesteśmy. Dobra, ostatnie dwie, dwa kliknięcia. Daj lory, daj lorkę. Sprzed-, sprzedać musimy coś, żeby stówkę uzbierać. O Jezu, więcej niż stówka. Dobra. Stać mnie będzie? No nie! <laughs> Nie wierzę! No nie wierzę! Nie, a dobra, spróbujmy dziennym bonusem to z ten, do, ten, z, wy, wypełnić. Ja pierdzielę, zabrakło trochę. No nie, jajko nam wyleciało. dwadzieścia jajec nam wyleciało. Z czego ich nie wykorzystamy. Aż dwadzieścia jajek tu może wylecieć. Nice, ogólnie. Mega. pięćdziesiąt groszy, no można, można. Jeszcze złotówę, jeszcze zyla. Dawaj, dawaj. CaseDrop się obdarowuje sianem, nie? Typowo. Kurde, front misji. Bo chociaż to, to już by było. A teraz mamy dwadzieścia gro-, dwa grosze. O ty. Dawaj jeszcze. Szybko. Zbieramy te. Zobaczymy, ile mamy w E Q. Wydaje mi się, że będziemy na... O! Pinajciaka trafiliśmy. Nice. Za trzy złote. Świetnie. Dobry drop. Można, można. Z kodem Niko przez trzy O lub z reflinkiem. Najlepiej wejdźcie mojego reflinka, tam wszystko będziecie mieli. E, testujemy. No test, test, test. Ostatnie kliknięcie. Ostatnie kliknięcie. Boże, nie włączyłem dźwięku? A, zdążyłem kliknąć. Nice. I... Lora? No nie, nie ma lorki, ale i tak nieźle. Mamy dwie koski. cztery dwieście mieliśmy, reszta troszkę słabiej poszła, ale sprawdźmy cztery dwieście i... No w plecy jesteśmy, w plecy. Lecimy na upgrader. Upgrader. Oczywiście kosek nie upgrade'ujemy, lecimy na razie z tymi tańszymi skinami. A, tak. U S P Neonori. Na prawą stronę, czemu by nie? No i siedzi, nice. Mamy U S P Neonory Factory New, bardzo fajny U S P. E, kolejne. O, tak, takimi tymi, będziemy e, typowymi z, tak, z tymi samymi skinami. Dwa razy prawo. A W P Neonori, lecimy po Neonori. O nie, przeleciało, shit. To w Star Treku było, dobra. Kałaszek. Na prawo.
O, ty lewo mi dajesz tu cały czas, ale ty jesteś niemiła. Dobra, o. Dobra, dajmy jeszcze te dwie. I kosę, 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 kosę. A, dajmy tego good knife'a. Na prawo, proszę, daj go. No nie bądź tylko taka. Ej, no nie, no stracimy wszystkie pieniążki. Co to ma być? Nie wierzę. Eee... Dobra, bez tego i z tym. Serio? <laughs> Super, super. Ach, tak to jest. Ładnie dropi, upgrade nie siada, ale bynajmniej nam siadła koska z mojej skrzyneczki. Bowie. To nie mów, no nie mów. Nie mów, że to tak się skończy. Nie mów, że to tak się skończy. Dała mi razy pięć dwa razy. I teraz nie chce dać. No, stój. Dobra, huh. Hucmana mamy, dobra. To, co się wydarzyło? Coś się klikło, dobra. A glowsy, też na prawo. No. Średnio to wygląda, czaty. No nic. Spróbujmy. Spróbujmy zrobić sobie profit. No nie, no nie, mów, no nie, no po prostu, no nie, no nie, no nie. Tak jest, tak jest, tak jest. Ale się zastanawiam, która strona. Dobra, wróciliśmy. <laughs> A co tam siadło? Nie wierzę. W profit jest, co tam siadło, ale laga złapałem, nie? Chwila ciszy jaka była. Ej, ogólnie git jest. Skrzynka fajnie dropa. Troszkę zabrała. W sumie niedużo zabrała, siedem stów tylko. Jakby może więcej otwierała, to by lepiej to wyszło. Ale upgrader, no, nas zaskoczył tutaj, no. Z moim kodem NikooO ze złoty dwadzieścia pięć zrobiliśmy koskę. No i tutaj, no, razy pięć, trzy razy siadło S. Dobra, dzięki za oglądanie, widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie o subie, łapce w górę i dzwoneczku obok. No i jeszcze y, konkursik na kosę, który organizuję z chłopakami, link w opisie. Na re.